Witam wszystkich, zagrajmy w Mordhau, piąty odcinek z Mordhau, to będzie piąty film mój. Chociaż nie piąta gra oczywiście. E, w, jeżeli chodzi o mój zestaw postaci, dołączyły tutaj, e, dołączyło wielu tutaj różnych teraz najemników, z których można wybierać. O, do, I oto ich prezentacja. Do łucznika do, dołączył kusznik, jego brat, e, nieudany bliźniak. Dołączył pracownik, który tylko i wyłącznie rzuca kamieniami. Nim nie będziemy grali. Dołączył e, Vanguard z Zweihanderem, tak? Powrót z Chivalry. Tamta wojna się skończyła, zaczęła się nowa. Dołączył wielki grubas z toporem. Dołączył też, e, to chyba wszyscy już. Także możemy sobie popróbować trochę może tym wielkim grubasem z toporem. Ponieważ mam na, na razie Zwei Vanguarda wybranego, no to, no to na razie będzie Zwei Vanguard. No. E, disable all screen messages. Disable all screen messages. Nie działa. <laughs> Trochę bawiłem się ustawieniami w tej grze, żeby lepiej działało, bo jednak troszkę, troszkę, odrobinkę przycinał w momencie, kiedy się duże akcja dzieje. Ale udało mi się to tak ustawić, że przestało. Niestety pozostał komunikat. W ogóle to... No i teraz zaczynamy właśnie tym yy, Axbeilem. Z żółć bijąca toporem. W ogóle to... Co chciałem powiedzieć? <laughs> Jest, zapomniałem. Aha, w tych ustawieniach gry można... Można tę grę tak skonfigurować, że ona będzie wyglądała gorzej niż Quake dwa bez R T X-a. Ale wtedy bardzo płynnie działa. I znikają też te wszystkie takie elementy graficzne, które rozpraszają. Ale go zażygał. O kurde, co ja robię najlepszego. Może się wziąć garść, bo na razie zaszkodziłem bardziej swoim niż pomogłem. Czy to spadnie prosto na mnie? Nie. To jest wujek, tak? Jakiś wujek. O, wybiłem mu broń, broń z dłoni. <laughs> Do końca nie wiem, kiedy do tego dochodzi. Chyba jak mu się stamina skończy i go uderzę w broń, to wtedy wypada. Ach. Miałem na niego chrapkę, a ten zginął. Dobra, z tyłu. Ten, ten już zginął. Kolejnego atakujemy. I dostałem katapultą od wujka Jamesa, tak. Świetnie.
Dobra, musimy odczekać swoje, zanim się zrespawnujemy. I znów prosto do walki. Walka zwykle się toczy, toczy tam, co jeszcze bardziej mi przypomina tą mapę z Chivalry Battlegrounds. No długo nie pożyłem. Nawet nie dotarłem do, do, do walki. Tak oto leży smutnie nasz rycerz z wbitą włócznią? No dobrze. To jest mój... Czasami ten niebieski wygląda jak czerwony i się mylę. Dobra. Nie było dobrego kontrataku. Znowu nie było dobrego. A, dostał teraz w końcu, no. Kurde, udało mi się kogoś zabić. <laughs> Możemy też pomóc zniszczyć tą strukturę. I akurat zniszczyła się w momencie, w takim momencie, że ten zdążył nas zaatakować, no. Trafić. Oberwałem od czegoś. I wlazłem w ogień, którego nie było widać, bo był pod wodą. Jeszcze raz. Kurde, jak ci wrogowie, no. Potrafią się ustawić. Kurde, miałem, miałem nadzieję, że zdążę go zaatakować, ale niestety jego broń jest szybsza, tak? On ma krótką włócznię. O, zdobywamy tamten e, teren, punkt, punkt kontrolny. Jakbym poczekał chwilę, to bym się tam zrespawnował, ale już praktycznie dobiegłem. Możemy na konia wsiąść, ale ja nie chcę zbytnio. No kurde no, tarczownik cholerny. Teraz zostanie skopa. No, zabiłem go w końcu. To jest nieprzyjaciel. Ścina głowy naszym.
Dobra, dostał kolejny. Świetnie. A, zdążyłem. No i kurde, wdepłem w to, no, w ogień, kurde, no. Ach, żaden nie chciał zginąć. I co tam było? Tak, już rzucili na naszego respa ogień, ale jak póki stoimy na respie, to obrażenia są zadawane bardzo małe, to znaczy jeden, dwa, jakoś tak, nie? Tam zniszczyli wieżę jedną. To jest cel misji w ogóle tutaj. I teraz możemy podbijać na ten domek, bo, bo już wszystkie wieże padły. Źle obliczyłem zasięg. Okej. Gangbang się liczy, nie? Ten się pewnie zregenerował już po tym zwycięstwie. Ktoś mnie pociął od tyłu. Nie wiem, kogo atakować, szczerze mówiąc. Nikt nie potrzebował pomocy, jak się okazało. Dobrze, może, może uda się zregenerować zdrowie, jeżeli poczekam. Nawet nie wiedziałem, że to był przeciwnik, nie? O, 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 o! Little Chocolate! Dostał! <laughs> Haha! Drugi dostał. Trzeci dostał. To był błąd! To też był błąd. Ach, zjebałem to. Ajajajajajajajajaj. Dobrze, to może na konia tym razem. Chodź tu. Blondi konik. Zabity. Trzeba uważać, żeby tego konia można samemu pociąć tym toporem, nie? Nie, nie, nie udało mi się tym razem. Dajcie mi jakiegoś przeciwnika! Właśnie stało się to, co mówiłem, czyli w swojego konia własnego trafiłem, nie?
Gdzie jest wróg? Nie trafił mnie jakimś cudem. Za to jakoś potrąciłem. Ło, kurde. Za krótki ten topór jest. <laughs> Dobra, z drogi, z drogi ludu. Tam jest ktoś. Zaraz dostanie. O, nie udało się. Dostał. Nie ten, co prawda, co miał, ale... Ale i tak dobrze. <laughs> Aha, kusznik zginął. Świetnie. Nie, wziąłem konia. Ojej, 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 jak mi... Przepraszam, koniku. <laughs> Możemy teraz zobaczyć, jak nasz koń szczezł. No nie. A taki był dobry i taki ładny. Idziemy dalej. Nowe życie, nowe dzieło zniszczenia. Ja zaraz w ogóle chyba wygramy tą misję, bo... Bo oni sromotnie przegrywają. Chociaż tutaj ktoś się przedarł. Ale nie udało się, obroniliśmy. Obroniliśmy, natomiast nasi nie mogą się tutaj spawnować, dopóki to nie dobije do pełna. I teraz już mogą, nie? Dobra, można iść dalej zatem.
For the king!
Oj, oj, oj. Jeszcze za mało było głowa wcięta, musiałem poprawić, nie? Team damage? Chcą znowu podbić nas. Nie, nie uwierzę, że to się udało. Nie, nie, normalnie nie uwierzę. <laughs> A jednak. Dobra, tego nie chcę. Wywalam to. Myślałem, że gościu się będzie mnie spodziewał jednak, bo się obrócił w ostatniej chwili, nie? Kurde.
I chodź tu. E, to było bez sensu, przecież nie trafiłem go w głowę. <laughs> Czemu głowa odpadła?
To glory!
Ojej.
You should be rewarded for your efforts.
Wiedział, że jest pojedynek, nie chciał przeszkadzać, nie?
Help would be appreciated! You honor me, sir. I do declare that you ooze manliness.
Fucking hell, check out this legend! Same size! Fucking hell, check out this legend! And
<laughs>
To you, my good fellow, a fine display.
that's why you're the boss, mate! Oh, ho, ho, ho. Fucking savage!
O.
Love it!
<laughs>
Not bad, not bad at all!
I zginął.
All right, action man, steady on!
Charge!
Mogę tę go tarczę wziąć, ale wtedy nie mogę atakować toporem, tak? Niestety topór jest dwuręczny.
Time to crack a few heads! Same size!
Dobrze.
Get yourself a kilt and throw yourself
Ej, wygraliśmy, bo do, dobiło do zera tam u góry, nie? Ich, ich znaczy się objective się wyczerpał. Chociaż może jest na włosku. Musiałem zginąć, bo wszedłem bezsensownie. No chyba się jeszcze na włosku trzyma ten objective.
Fucking godlike!
Teraz. O, słaby wynik mam coś. Uuu, peszek. No dobrze, to było Mordhau.